Tylko zatwardziali lewicowi zaprzańcy nie chcą dopatrywać się żadnych analogii między wykorzystywaniem kruczków prawnych w celu utrącania prawicowych czempionów politycznych Bibiego Netanjahu w ostatnich latach w Izraelu i Trumpa aktualnie w Stanach. Chodzi głównie o to, żeby przy pomocy sfingowanych na siłę szemranych zarzutów korupcyjnych obrzydzić obu tych charyzmatycznych przywódców w oczach szeroko pojmowanej klasy średniej i tak zwanych niezdecydowanych wyborców. Jak się rzekło, w ostatnich latach w Izraelu taktyka ta okazało, okazała się niestety skuteczna. Karykaturalny proces wytoczony Bibiemu za rzekome łapownictwo i ko- korupcję sprawił, że parokrotnie nie udało mu się w sposób przekonujący wygrać wyborów. Radykalny zwrot y, nastąpił dopiero w listopadzie zeszłego roku, gdy miarka z lewackimi machinacjami przebrała się na tyle, że centroprawica z Likudem na czele wróciła z hukiem do steru rządów. Warto wiedzieć, że Donald Trump jest najlepszym przyjacielem, y, jakiego Izrael kiedykolwiek miał w Białym Domu. Jesteśmy jedynym zachodnim krajem, gdzie Biden od początku swojej kadencji jest mniej popularny od Trumpa. Jedynym krajem O E C D, gdzie prezydentura Trumpa ocena, oceniana jest do dziś wyżej niż Bidena, związanego pępowiną ze skrajnie lewicowym skrzydłem w Partii Demokratycznej. W twardym realu trze- trzeba liczyć się z tym, że istnieją już jakby dwie osobne Ameryki, całkowicie różniące się od siebie. Demokratyczna Ameryka nienawidzi zarówno Trumpa, jak Netanjahu, hejtując ich wściekle jako y, wrogów demokracji i podmioty nielegalne. Wisienką na torcie tego zaprzeństwa jest właśnie ciąganie ich po sądach.